W Opolu zmierzyły się drużyny, które startu nowego sezonu nie mogły zaliczyć do przesadnie udanych. W Jastrzębiu miejscowy GKS podejmował drużynę, która nie wywalczyła jeszcze ani jednego punktu. Odrę Opole.
Spotkanie GKS-u Jastrzębie z Odrą Opole było dla obu zespołów okazją do odniesienia pierwszego zwycięstwa w sezonie 2008-2009. Podopieczni trenerów Wyrobka i Prawdy w dwóch kolejkach zdobyli w sumie zaledwie punkt. Faworytem spotkania byli gospodarze, którzy zasygnalizowali dobrą formę, wywożąc punkt z Płocka. Szkoleniowiec GKS-u spodziewał się ciężkiej walki o ligowe punkty.
No na pewno, jeżeli spojrzy się w skład, prawda, Odry, jest wielu doświadczonych piłkarzy, którzy grali w ligowych zespołach. My też mamy paru doświadczonych piłkarzy. Myślę, że kto strzeli bramkę, ten to spotkanie wygra.
Nie gra się łatwo w pierwszej lidze, nie ma łatwych przeciwników, ale też nie ma zespołu, którym nie można by po prostu pokusić się o zwycięstwo. Myślę, że Znicz Pruszków pokazał, że można wygrywać na wyjazdach w Jastrzębiu. My postaramy się pójść tym samym tropem.
Od pierwszych minut gospodarze zaatakowali przeciwnika i na efekty nie trzeba było długo czekać. W 10. minucie do bramki Marcina Fecia trafił Kamil Wilczek i GKS prowadził 1-0. Po kilkudziesięciu sekundach powinien być jednak remis. Gdyby Józefowicz sam wykończył swoją akcję, byłoby 1-1. Niestety dla Opolan we wszystko wmieszał się Pontus i sędzia odgwizdał spalonego. Później inicjatywę ponownie przejęli gospodarze i w 22 minucie było 2-0. Świetną akcję przeprowadził Jarosław Wieczorek, a gola zdobył bohater tego spotkania Kamil Wilczek, którego uderzenie trafiło w samo okienko opolskiej bramki.
Gramy dobrze, gramy konsekwentnie, nie tracimy bramek i myślę, że dowieziemy to do końca.
Ale to jest naprawdę dobre spotkanie jak do tej pory w wykonaniu GKS-u.
Gramy dobrze, jesteśmy skoncentrowani od samego początku i myślę, że nie odpuścimy już tego zwycięstwa.
Druga odsłona wyglądała zupełnie inaczej. Przyjezdni rzucili się do odrabiania strat, natomiast gospodarze skupili na defensywie. W efekcie więcej ciekawych akcji stworzyła Odra. Formacja ofensywna zespołu z Opola nie potrafiła jednak zmusić do kapitulacji dobrze dysponowanego Jakuba Kawki. GKS Jastrzębie pokonał Odrę Opole 2-0 i odniósł pierwsze zwycięstwo w nowym sezonie. Podopiecznych Jerzego Wyrobka czeka teraz wyjazd do Poznania na spotkanie z Wartą. Odra o swoje pierwsze punkty powalczy z Turem Turek.